Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj chciałem się jeszcze odnieść do sytuacji Krzyśka Włodarczyka. Ja już wspominałem na, na swoim kanale kilka filmów temu o tej sytuacji, która Krzyśka spotkała, ale myślę, że warto do tego tematu wrócić, ponieważ w moim odczuciu ta surowość tego, tego drugiego wyroku, ale za to samo przewinienie, no jest dosyć niewytłumaczalna. Krzysztof Włodarczyk odsiedział pół roku za to, że jeździł na zakazie sądowym, czyli zastosowano wobec niego ten najsurowszy wymiar kary. I wydaje mi się, że po takich doświadczeniach z zakładu karnego on już by nigdy w życiu nie wsiadł do samochodu za kierownicę, w przypadku, gdyby ponownie taki zakaz sądowy dostał. W międzyczasie okazało się, że ma jeszcze jedną sprawę za to samo, za, za jazdę na zakazie sądowym. No i teraz zobaczcie. Chłopak przez tyle lat udzielał się społecznie, bo naprawdę trzeba to Krzyśkowi oddać, on od samego początku jeździł do tych domów dziecka, do zakładów karnych w odwiedziny, udzielał się w akcjach charytatywnych. Jak pamiętam, zawsze Krzyśka Włodarczyka było przy takich akcjach społecznych widać. Ma trójkę dzieci, które trzeba wyżywić. Ma ostatni moment na to, by jeszcze w sporcie coś spróbować zrobić, a przynajmniej zarobić. No i zostaje tej możliwości pozbawiony. Przecież istnieje coś takiego jak dozór elektroniczny. Yy, można było, wedle mojej oceny, powtarzam, ja nie jestem sądem, ale można było wobec niego zastos- zastosować ten, yy, ten, ten sposób odsiadywania tego wyroku. Sąd uznał inaczej. W moim odczuciu w pewien sposób krzywdząc Krzyśka i jego najbliższych. Ale być może nie, być może czegoś nie wiem, być może nie znam jakichś zakulisowych spraw, może tam się jeszcze coś wydarzyło, ale jeżeli chodzi tylko i wyłącznie o kolejne złamanie zakazu sądowego, może nie tylko, bo to jest, to jest, to jest poważne przewinienie, to jest, to jest zarzut karny, to jest poważne przewinienie. No ale przecież Krzysiek nie jest żadnym bandytą, umówmy się. To nic, leży mi to na sercu, bo yy, Bo moim zdaniem mogło się to wszystko potoczyć trochę inaczej. Tyle ode mnie, mojego komentarza na temat tej sytuacji.